Właśnie larwa motylicy. Tak wygląda. Właśnie do czegoś takiego nie chcemy dopuścić. Cześć, witam tym razem z mojego warsztatu. Chciałem Wam opowiedzieć w tym odcinku, w jaki sposób przygotowuję i magazynuję ramki, które muszę przezimować aż do następnego sezonu. Mówię tu o ramkach, które zostały odebrane z miodni, które podczas sezonu były magazynem miodu. Musimy je odpowiednio zabezpieczyć przed larwą motylicy. Motylica jest to taki mały owad, który składa jaja na wosku. Z tych jaj wykluwa się larwa, taki biały robal, które, który później sieje spustoszenie w naszym wosku, w naszych ramkach. Po prostu ta larwa żywi się woskiem i niszczy strukturę komórek. Ogólnie te ramki, które są mocno zaatakowane przez motylicę, według mnie są już do przetopienia albo do wyrzucenia. Dlatego odpowiednio wcześniej musimy zabezpieczyć takie ramki. Dwa takie najbardziej popularne sposoby, o których słyszałem, to przemrożenie, czyli poddanie niskim temperaturom takich ramek. Możemy je włożyć do zamrażarki, tylko jeśli mamy tych ramek bardzo dużo, no ja na przykład technicznie nie mam możliwości, nie mam jakiejś przemysłowej, dużej zamrażarki, żeby aż taką ilość ramek włożyć i przemrozić. Dlatego opowiem tutaj o drugiej metodzie, którą konkretnie ja stosuję. Jest to dezynfekcja kwasem octowym. No proszę, w ten sposób wygląda nasza wieża. Od dołu jest ostreczowana, tak żeby opary, które będą się unosić w środku korpusów, nie wydostawały się na zewnątrz. I tak samo od góry ten półkorpus jest tak samo ostreczowany. Specjalnie ten górny korpus jest pusty, żeby tutaj nad tymi ramkami była wolna przestrzeń, ponieważ tutaj będę chciał wstawić sobie taką tackę, do której nalejemy nasz kwas octowy. Tutaj mam taką jeszcze e, taką piankę, taką gąbeczkę, e, żeby ona mogła nasiąknąć i ta powierzchnia parowania wtedy się zwiększy. Opary kwasu octowego są cięższe od powietrza, dlatego to tackę stawiamy na górze, a nie na dole. E, opary będą tak jakby opadać w dół i będą owiewać nasz wosk i tym samym zabiją dorosłe osobniki motylicy, które mogłyby już się tam dostać. Opary kwasu octowego nie działają na larwy i na jaja.
E, dlatego będziemy musieli e, za dwa tygodnie powtórzyć ten proces, tak żeby mieć pewność, że wszystkie osobniki zostały zabite. Dodatkowo opary kwasu octowego zabijają nosemozę, którą ramki mogły być już zainfekowane. Jeśli chodzi o dawkę kwasu octowego, to źródła mówią o różnych ilościach. Jedne podają tysiąc pięćset mililitrów na cały korpus, natomiast gdzieś indziej doczytałem, że jest to sto mililitrów na trzy korpusy. Ja zastosuję coś pośredniego i powtórzę ten zabieg za dwa tygodnie i nie będę rozbierał tej wieży. Ona będzie szczelnie ustawiona i szczelnie zamknięta aż do wiosny. Także, no żeby do środka też nic się nie dostawało, żadne robactwo i żeby te opary utrzymywały się jak najdłużej w tej wieży. Mam nadzieję, że odcinek był zrozumiały, trochę chaotycznie to tłumaczę, ale yy, staram się przekazać wiedzę jak najlepiej potrafię. Także dzięki za odcinek, trochę szybko, ale mam nadzieję, że na temat. No i do następnego, cześć.